Witaj, droga duszo. Witaj w tej świętej przestrzeni światła, akceptacji i boskiego połączenia. Weź głęboki oddech, rozluźnij ramiona i pozwól swojemu sercu łagodnie otworzyć się na przesłanie od aniołów, które przychodzi do ciebie dzisiaj z wielką miłością, celem i uzdrowieniem. W tej chwili otacza cię potężna energia. Być może nie widzisz tego gołym okiem, ale na pewno możesz to poczuć sercem. To aniołowie nadchodzą, szepczą w ciszy, dotykają tego, co niewidzialne i obejmują cię skrzydłami światła, kiedykolwiek czujesz się samotny. Mają ci teraz coś bardzo ważnego do powiedzenia. Dzisiejsze przesłanie nie jest tylko niebiańskim ostrzeżeniem. To głębokie objawienie, dotyk boskości w twoim sercu. Zanim pójdziesz dalej, pozwól sobie poczuć. Po prostu poczuj. Poczuj tę delikatną wibrację, tę przyjazną obecność, która ogarnia otoczenie, w którym się znajdujesz. Być może przeżywasz chwilę zwątpienia, samotności lub emocjonalnego zamętu, może twoje serce jest zmęczone ciągłym czekaniem i rozczarowaniami. Ale aniołowie chcą, żebyś wiedział, ktoś poruszy twoje serce w niespodziewany sposób. I to wszystko zmieni. Nic nie dzieje się przypadkiem. Jeśli tu jesteś i słuchasz tych słów, to dlatego, że w twoim życiu działa teraz boska synchronizacja. Aniołowie wybrali ten moment, aby przekazać ci przesłanie, które pociesza, prowadzi i przemienia. Zostań tutaj, obecny, z sercem gotowym na przyjęcie. Ponieważ ta wiadomość jest dla ciebie. Aniołowie są posłańcami wiecznego światła, duchowymi przewodnikami, którzy kroczą z nami, nawet gdy nie jesteśmy świadomi ich obecności. Nie ingerują w naszą wolną wolę, lecz pokazują nam ścieżki, poruszają naszą intuicję, uspokajają nasze wewnętrzne burze. A kiedy ma się wydarzyć coś naprawdę wyjątkowego, dają o sobie znać wyraźnie. Dziś przychodzą, by powiedzieć ci, miłość jest w drodze, ale w sposób, którego się nie spodziewasz. Być może dochodzisz do siebie po rozczarowaniu, po okresie, w którym miłość wydawała się odległa, jak marzenie, które nigdy się nie spełniło.
Być może straciłeś wiarę i przestałeś wierzyć w prawdziwe związki. A może po prostu przyzwyczaiłeś się do bycia samemu. Ale aniołowie chcą, żebyś wiedział, do twojego życia zbliża się energia ponownego zjednoczenia, zaskoczenia i emocjonalnego uzdrowienia. I nie mówimy tu tylko o zwykłym związku. Mówimy o spotkaniu dusz. Jedno z tych rzadkich połączeń, których nie da się opisać słowami, lecz które można poczuć sercem. Może to być ktoś, kogo jeszcze nie znasz lub ktoś, kto kiedyś dyskretnie pojawił się w twoim życiu, ale teraz pojawia się ponownie z nową energią. Aniołowie objawiają mu, że osoba ta będzie odbiciem boskiej miłości. Przyniesie ukojenie twoim emocjonalnym ranom, ale także obudzi uśpione części ciebie, marzenia, radość, spontaniczny śmiech, pewność siebie, wszystko, co wydawało się odległe, zacznie się odradzać. Ale żeby to spotkanie przebiegło zgodnie z planem aniołów, musisz być otwarty. To zaufanie. Niech nie zamkniesz swego serca ze strachu przed ponownym cierpieniem. To, co nieoczekiwane, może rozkwitnąć tylko tam, gdzie jest przestrzeń. A aniołowie proszą, przygotuj swój wewnętrzny ogród. Nadchodzi wiosna miłości. Dziś aniołowie przynoszą ci boską nowinę, do twojego życia przybędzie ktoś bardzo wyjątkowy, kto będzie narzędziem uzdrowienia, miłości i przemiany. A spotkanie to nie będzie naznaczone pustymi obietnicami i ulotnymi emocjami. Będzie to moment rozpoznania duszy, głębokiego uczucia, w końcu cię znalazłem. Ta osoba poruszy twoje serce w sposób, w jaki nikt inny wcześniej tego nie zrobił. Nie dlatego, że będzie próbował cię zaimponować, ale dlatego, że będzie szczery. Autentyczny. Prawda. Aniołowie mówią, że ta osoba nie pojawi się w twoim życiu jak burza, lecz jak delikatny wiatr, który pieści, jak słońce, które ogrzewa, jak obecność, która uspokaja. Poczujesz spokój. I to będzie największe potwierdzenie, że ta miłość pochodzi od Boga, nie wywoła zamętu, lecz przyniesie ulgę. Nie wywoła niepokoju, a wręcz przeciwnie, da poczucie bezpieczeństwa. Nie musisz niczego wymuszać. Będzie płynąć. Naturalnie. Jak wszystko, co pochodzi ze światła. Aniołowie pokazują, że to spotkanie jest starannie zaplanowane na subtelnych płaszczyznach.
W miarę jak żyjemy na co dzień, zachodzi duchowe przygotowanie. Twoje ścieżki są dostosowywane. Twoje uczucia zostają uzdrowione. Twoje energie są wyrównywane tak, aby ten moment nastąpił we właściwym czasie, nie wcześniej i nie później. I nawet jeśli w tej chwili trudno ci w to uwierzyć, nawet jeśli wydaje się to mało prawdopodobne lub odległe, zaufaj. Aniołowie jasno mówią, przeżyjesz emocjonalne doświadczenie, które odmieni twoje postrzeganie miłości. Ale bądź ostrożny, ta miłość nie wypełni pustki. Przyjdzie, żeby dodać. Jesteś w pełni samodzielny. I właśnie dlatego ta nowa miłość będzie tak wyjątkowa. Ponieważ będzie to połączenie dwóch pełnych dusz, chcących wspólnie się rozwijać, wspierać się nawzajem i wibrować w ten sam sposób. Częstotliwość. Aniołowie mówią również, że taka osoba może pojawić się w zupełnie nieoczekiwany sposób. W miejscu powszechnym. W skromnej rozmowie. W szybkiej wymianie spojrzeń. Albo poprzez media społecznościowe, stare przyjaźnie i niespodziewane spotkania. Nie próbuj kontrolować. Po prostu zaufaj. I w tym momencie aniołowie proszą cię, abyś uciszył swoje serce. Słuchać. Jest takie zdanie, które przychodzi ci teraz do głowy niczym anielski szept. Jesteś godzien doświadczyć prawdziwej miłości, a ta miłość już cię rozpoznaje w świetle. Jest w drodze. Poczuj to głęboko. Wdychać. Pozwól sobie uwierzyć na nowo. Aniołowie wiedzą, jak bardzo cię rozczarowano. Ile razy czekałeś na wiadomości, które nigdy nie nadeszły, na telefony, które nigdy nie nadeszły, na spojrzenia, które odwracały wzrok. Widzieli twoje tajemne łzy, twoje ciche noce, w których pytałeś wszechświat, czy kiedyś to samo spotka i mnie? Odpowiedź brzmi, tak. Tak się stanie. Ale we właściwy sposób, zgodnie z boskim wyczuciem czasu. Aniołowie podkreślają, nie jest to byle jaka miłość. To jest spotkanie dusz. Połączenie napisane na długo przed twoim narodzeniem. Wspólna misja duchowa. Wibracja wykraczająca poza tę egzystencję.
Dlatego dziś zapraszają cię do zrobienia czegoś naprawdę wyjątkowego, uwolnienia się od tego, co wiąże cię z przeszłością. Porzuć stare urazy. Przebacz tym, którzy nie wiedzieli, jak cię kochać. Bądź wdzięczny za lekcje. I przede wszystkim, wybacz sobie, że tak bardzo się obwiniasz. Jesteś światłem. Zasługujesz na to, by kochać cię z szacunkiem, czułością i prawdą. I ta miłość nadchodzi. Ponieważ wszechświat honoruje szczere serca. Aniołowie nieustannie pracują nad tym, aby każda istota odnalazła to, co ją rozwija, co pozwala jej rozwijać się duchowo i emocjonalnie. A dla ciebie to, co nadchodzi, jest wspaniałe. To jest piękne. To prawda. Więc wierz dalej. Nadal dbaj o siebie. Bądźcie nadal mili. Wszystko to przygotowuje cię na moment, który ma nastąpić. Ktoś poruszy twoje serce. A ten dotyk będzie początkiem czegoś, czego nigdy nie zapomnisz. Aniołowie dostrzegają twój ból, twoje wewnętrzne zmagania i sposób, w jaki ukrywasz swoje tęsknoty, gdy nikt nie patrzy. Wiedzą, jak głośny, wymagający i trudny potrafi być świat dla wrażliwych serc. Ale znają też swoją siłę. O twojej zdolności do kochania, nawet jeśli zostałeś zraniony. I dziś mówią stanowczo i czule, nie jesteś sam. I nigdy tak nie było. Byli z tobą każdej jesieni. W każdym nowym początku. Za każdym razem, gdy myślałeś o poddaniu się, ale mimo to decydowałeś się kontynuować. Wspierali cię za kulisami, w życiu. A teraz prowadzą cię na początek nowego etapu. Pozwól sobie na ponowne odczucie nadziei. Spójrz w przyszłość oczami kogoś, kto wierzy, że coś pięknego może rozkwitnąć nawet po najsroższej zimie. Zasługujesz na życie spokojną, dojrzałą i pełną światła miłością. A ta osoba, która nadchodzi, ona rozpozna twoje światło. Ona dostrzeże w tobie to, co wielu innych ignorowało. A przy niej poczujesz się jak w domu. Dzisiaj aniołowie otoczyli cię słowami pocieszenia, świętymi obietnicami i objawieniami wypełnionymi miłością.
Niech towarzyszy ci pewność, że ktoś naprawdę wyjątkowy pojawi się w twoim życiu i poruszy twoje serce w sposób, jakiego nigdy wcześniej nie doświadczyłeś. Nie bój się nieoczekiwanego. To, co przychodzi, jest darem niebios. Dar, który przyciągnąłeś swoją szczerością, odwagą i światłem. Uważać. Zaufanie. Dostarczony. I pamiętaj, aniołowie są po twojej stronie. Zawsze. Jeśli ta wiadomość poruszyła twoje serce, polub ten film, udostępnij go tym, którzy potrzebują poczuć to światło i zasubskrybuj kanał, aby nadal otrzymywać wiadomości od aniołów. Jeśli chcesz wesprzeć tę pełną miłości i inspiracji pracę, rozważ przekazanie darowizny za pośrednictwem Super Thanks o dowolnej kwocie do dwudziestu dolarów amerykańskich. Dzięki Twojemu gestowi te uzdrawiające słowa docierają do coraz większej liczby serc na całym świecie. Z miłością, światłem i boskim błogosławieństwem. Niech aniołowie zawsze Cię prowadzą.